Nie, co do potrzeby to chyba nikt nie będzie dyskutował, bo to byłaby strata czasu. No, pan Ryszard jest znany z tego, żeby sprowokować dyskusję, która ma do jakiegoś celu prowadzić. Ja powiem tak, skoro koledzy samorządowcy zrealizowali, zdecydowali się w takich rozmiarach, bo co do celu to wątpliwości nie ma, wdrożyć program, to mnie nie pozostaje nic innego, jak spróbować się z nimi porozumieć, po to, żeby, no, pewnie bez środków się to nie odbędzie, ale rozpoznać i zobaczyć, w jakich rozmiarach i przy jakim zainteresowaniu, czy to w skali gminy, czy w skali powiatu, moglibyśmy spróbować taki program zrealizować. Jedna tylko, może dwie uwagi do wystąpienia mieszkańca Gajkowa. Trochę mi się zrobiło smutno i przykro, powiem panu, przy takim oto przy uwadze, że są sołectwa, które czują się wykluczone i na terenie których nic się nie dzieje, bo to jest nieprawda. Więc ja mam prośbę też taką, jak Państwo mają dostęp do internetu, na szczęście gospodarka finansowa każdej gminy, każdego powiatu, każdego samorządu jest jawna. Wystarczy przeczytać sprawozdania, w jakim zakresie podatki pochodzące od mieszkańców gminy i na co są wydatkowane. Moglibyśmy tutaj, jak siedzimy, no, wskazywać pan starosta, ja, pewnie pan poseł też ze swoim doświadczeniem samorządowym, wiele inwestycji służących różnym, różnym grupom, grupom społecznym. Ale o jednym wątku powiedział pan starosta, mówiąc o Funduszu Dróg Samorządowych, tak, gmina też aplikuje. Czy skutecznie? Raz skutecznie, raz nieskutecznie. Bo to tych uwarunkowań jest tyle i na nie zwracał pan starosta uwagę. Ale chcę powiedzieć o komunikacji. Gmina Czernica nie czekała na ustawę, która została chyba dwa dni temu podjęta w sprawie funduszu. Do końca proszę o wybaczenie, jak przekręcę nazwę, wspomagająca komunikację publiczną na terenie gmin, gdzie nie ma albo gdzie poziom wykluczenia komunikacyjnego jest duży. Otóż na terenie gminy, jak Państwo wiecie, funkcjonuje od półtora roku bezpłatna komunikacja. Nikt się nie zastanawiał nad celowością jej wprowadzenia, ale skutki odczuwają wszyscy. Ci, którzy z niej korzystają, jak i ci, którzy z różnych przyczyn nie chcą z niej korzystać. Więc nie zastanawialiśmy się zbyt długo. Ta komunikacja cieszy się zainteresowaniem. Ona również kojarzy, kojarzy drogę z torami. Siedząca tu na sali pani radna Moroz też była jedną z inicjatorek takiego skojarzenia. Mamy, mamy przecież Czernicę, wystarczy się dostać poprzez tą komunikację do Czernicy po to, żeby przesiąść się na tory i tymi torami w ciągu dziesięciu do piętnastu minut, unikając korków, dostać się gdzie? Ano na dworzec centralny. Więc pamiętajmy też, albo chciejmy o tym pamiętać, żeby większym...
Przepraszam, ale, ale to jest właśnie punkt widzenia właśnie człowieka zdrowego, pełnosprawnego. A nie ma problemu. Dojadę do Czernicy, co tam, przesiądę się i w ciągu szast, rast jadę. Ale jak dziecko na wózku inwalidzkim ma się dostać, bez, nie mając samochodu, z Gajkowa do Jelcza? Kiedy autobusy Jelny, Wolbusy, które jeżdżą główną drogą, są w ogóle nieprzystosowane do wózków.
Dobrze, to ja powiem tak.
A to tak, tak na marginesie to wspomnę, ta komunikacja torowa to wielki plus, naprawdę chylę czoła, sam ostatnio korzystałem, sam tu dzisiaj przyjechałem tym busikiem spod stacji. Także to jest super rozwiązanie, świetne, ale no pójdźmy jeszcze w tym takim wczuciu się w sytuacji tych naprawdę najbardziej
Ale no, no właśnie, bo to nie koniec. Mamy też linię, którą rewitalizujemy. Jak Państwo wiecie, gmina się zapisała do tego projektu. Mówię o dużym projekcie wartym prawie sto milionów złotych. Mówię o linii dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Z Jelcza właśnie próbuję odpowiedzieć na Pana pytanie. Yy, Oprócz lidera, czyli P L K, partnerami jest miasto Wrocław, właśnie Jelcz i gmina Czernica. Ma po, mają powstać na terenie gminy cztery, cztery przystanki dostosowane od początku do końca na potrzeby osób niepełnosprawnych. Po co? Ano po to, żeby tymi busikami nie dojeżdżać do Czernicy, tylko żeby dostępność tych torów była zdecydowanie większa. Wkład gminy w ten projekt to jest około dwóch milionów złotych. Przesuwa się niestety realizacja, bo rynek wykonawców jaki jest, to tu siedzący samorządowcy o tym wiedzą najlepiej. Nie mamy po dziesięć, po piętnaście ofert na stole, tylko jak mamy, to po jednej i o trzydzieści do czterdziestu procent więcej w każdej praktycznie branży, więc żeby zrealizować taki duży projekt, no to musieliśmy z któregoś zadań zrealizować. Na tym etapie jest tak, że ta realizacja jest, zakończyć się powinna pod koniec tego roku. Niestety nie zakończy się, bo wykonawcy sygnalizują problemy związane z tym, co sygnalizują inni na drogach. No, posłużę się przykładem. Generalna Dyrekcja odstąpiła od kontraktu z Włochami, którzy na S trzy notowali poślizgi straszne. Tutaj jest wystąpienie zarówno gminy, jak i lidera do Urzędu Marszałkowskiego, bo to był projekt tak zwany indykatywny, czyli poza postępowaniem konkursowym, bo pan marszałek dostrzegł, że tak, warto tą linię reaktywować dla przewozów pasażerskich, po to, żeby zachęcić ludzi do tego, w tym osoby z niepełnosprawnościami, żeby korzystały z tej komunikacji. Jest złożony wniosek o wydłużenie terminu realizacji y, zarówno przez gminę i przez lidera. Żywimy nadzieję, że wrzesień roku dwa tysiące dwudziestego to jest ta, ta data, gdzie linia dwa dziewięć dwa po rewitalizacji z czterema przystankami na terenie gminy Czernica, Chrząstawa Mała, dwa razy Nadolice, jak mnie pamięć nie myli, panie przewodniczący, i Dobrzykowice Kamieniec zafunkcjonuje. Tu też podziękowanie w stronę pana starosty, bo właśnie z myślą o niepełnosprawnych pan starosta w drodze powiatowej dokończy razem z udziałem środków finansowych gminy chodnik od przejazdu kolejowego, czyli tam, gdzie ma być jeden z tych czterech przystanków, w stronę zespołu szkolno-przedszkolnego, bo na pewnym odcinku ten chodnik został już zrealizowany, też z myślą o y, dzieciach niepełnosprawnych, bo cała szkoła, jak Państwo wiecie, jest bez jakichkolwiek barier y, architektonicznych. Sorry za taki długi wywód, ale no, chciałem też na ten element zwrócić uwagę. Dziękuję bardzo.
Panie wójcie, dziękuję, dziękujemy za wyjaśnienie. Trochę z przycisku życia przeszliśmy na komunikację, ale, ale nie szkodzi. Proszę Państwa, ja wiem, że wiele, wiele tematów, które nas nurtuje, chcielibyśmy poruszyć, ale tak powiem, do końca chyba nie, nie jest to naszym oczekiwaniem, żebyśmy o tych sprawach dzisiaj, dzisiaj koniecznie powiedzieli, żeby, żebyśmy je chcieli załatwić. To nie o to dzisiaj chodzi. My chcemy, tak jak powiedziałem na początku, zainicjować jakiś proces, który będzie powodował, że osoby decyzyjne, osoby, które działają w naszym imieniu na różnych szczeblach naszego samorządu czy, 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 czy władzy, żeby oni po prostu mieli wiedzę na ten temat, żeby raczej z naszej strony to były podpowiedzi, co nas boli, co nas nurtuje, a nie takie trochę wymuszenie, co chcemy, żeby dzisiaj już było zrobione. Oni dzisiaj tego nie zrobią i tak jak pan poseł powiedział, że wiele tych rzeczy być może, że przejdzie bokiem i nigdy jakby realizacji nie, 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 do, nie, nie dostąpią po prostu. Ale tak jak powiedziałem na samym początku, to jest proces. To jest pierwsze spotkanie. Ja myślę, że opublikowanie tych pytań, tego, o czym mówimy na y, portalach społecznościowych, na YouTubie, spowoduje lawinę pytań. Lawinę pytań, które będą pomocne w cudzysłowie w takim rządzeniu, w realizacji tego, czego my oczekujemy. I w tym kierunku myślę, myślę to powinno, powinno pójść. Myślę też, że No czas, czas płynie, że wszystkich tematów i tak nie uda nam się tutaj poruszyć. Tak jak powiedział Ryszard, my do tego spotkania przygotowaliśmy się już dość, dość długo i nie od dzisiaj. Przygotowaliśmy też pewne postulaty, które będziemy chcieli przekazać tutaj naszym dobroczyńcom, które no, w pewnym sensie pewnie spowodują jakieś zastanowienie się nad tym, nad naszymi przemyśleniami. A tak jak powiedziałem, myślę, że jednak te spotkania będą cykliczne, będą te pytania, do których też panowie czy panie przygotują się, bo to też nie chodzi o to, żebyśmy się tutaj zaskakiwali, bo może akurat on o tym nie wie, czy nie udzieli odpowiedzi. To nie o to chodzi. My musimy się nauczyć ze sobą rozmawiać, bo my jesteśmy partnerami w tej dyskusji, my nie jesteśmy po dwóch stronach okopu, tylko po prostu osobami, które, które działają tutaj na naszym terenie i myślę z myślą przewodnią dla dobra nas wszystkich. Proszę Państwa, ja myślę, że powoli zbliżać będziemy się do końca, ale tak, tak, oczywiście, ostatnie słowo będzie jeszcze tutaj, będzie, będzie taka możliwość, ale, ale tak jak powiedziałem, myślę, że nie wyczerpiemy tych tematów dzisiaj.
Mogę jeszcze?
Nie wyczerpiemy tych tematów, będziemy starać się jakby w kolejnych miesiącach, latach do nich się odnosić i w ich kierunku działać. Proszę, panie starosto.
Proszę Państwa, ja się odniosę do tego przycisku życia i, i do dwóch kwestii, ale krótko się odniosę, bo, bo, bo to są dość długie tematy, na którym mógłbym mówić dość długo. To są trzy takie rzeczy, które chodzą mi od dłuższego czasu po głowie i, i, i myślę, że wcześniej czy później zrealizujemy je jako powiat wrocławski. Pierwszy ten przycisk życia, którym zostałem zarażony w momencie, w momencie no, spotkania w Jeszkowicach i, i wtedy tam żeśmy rozmawiali o tym, to, to, to są, to są określone środki, bo my żeśmy zrobili e, rozeznanie rynku i, i, i taki przycisk życia w zależności od tego, e, jak, jak, jak on jest skomplikowany, to, to tam powiedzmy od sześćdziesięciu złotych taki bez osprzętowania można kupić w górę, no, no one tam nawet do dwóch tysięcy dochodzą i zakładając, że mamy dziewięć gmin, no i w każdej gminie chcielibyśmy mieć ze sto takich przycisków, bo no patrząc nawet na małą gminę Czernica, trzynaście sołectw, więc sto takich przycisków to jest raptem chyba osiem na, na miejscowość.
Na jedno sołectwo.
Proszę?
Na jedno sołectwo.
No, no, no to mówię tak, osiem na jedno sołectwo, no to jest właśnie...
Sto na jedno sołectwo.
No nie, okej, proszę Państwa, bez przesady, tak? W związku z tym, no ale, ale ja mówię, bo my żeśmy, my żeśmy poszli w kategoriach sto powiedzmy na gminę, małą gminę, czym większa gmina, to, to też, te, też tych urządzeń powinno być więcej.
No jak to bez przesady?
W związku z tym my też rozmawiamy z wójtami, burmistrzami na, na temat różnych rozwiązań dla, dla poprawy i bezpieczeństwa i, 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 i poprawy tak jakby żywotności i, i sposobu komunikacji i poruszania się tym osobom z niepełnosprawnościami. I my myślimy, panie Ryszardzie, i tutaj pragnę pana zapewnić, że myślimy nad tym. Nie tylko myślimy, myślę, że wcześniej czy później dojdzie do jakiegoś konsensusu, porozumieniu z wójtami, bo, bo jak zacząłem liczyć razy pełen rok, to no, zaczęły się robić no, dość duże pieniądze, w związku z tym musimy to jakoś wspólnie z samorządami gminnymi ogarnąć. To jest jeden z tematów, który chciałem poruszyć. Drugi temat też, który mnie bardzo mocno zainteresował i też gdzieś, gdzieś głęboko jestem tym zainteresowany, telemedycyna. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale ostatnio miałem przedstawiany taki bardzo ciekawy projekt telemedycyny, gdzie właściwie osoby z niepełnosprawnościami, osoby starsze mogły się właściwie badać w domu, nie wychodząc z domu, robiąc sobie w domu E K G, cukier i różne takie badania. To są abonamenty wykupywane i, i gdzieś tam z tyłu głowy mi, mi ten pomysł chodzi. Też, też projekt będziemy przedstawiać wójtom, burmistrzom z powiatu wrocławskiego. I ostatni, ostatni pomysł, który też jako starosta chciałbym gdzieś kiedyś, nie mówię, że dzisiaj, jutro, pojutrze, ale, ale gdzieś mi też chodzi po głowie. W ubiegłym miesiącu byłem na otwarciu pierwszego we Wrocławiu, drugiego chyba w Polsce, mieszkania wytchnień. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ja tylko powiem krótko, co, co to jest i jaka jest i, i idea. Powstało takie pierwsze e, mieszkanie wytchnień we Wrocławiu. Mieszkanie to składa się z bodajże trzech pokoi. E, jest to mieszkanie wyposażone i, i gdzie jest to wytchnienie. O, e, rodzice, którzy mają dzieci niepełnosprawne, mogą te dzieci oddać na tydzień do tego mieszkania wytchnień i w związku z tym ci, ci rodzice tak jakby przez tydzień mają takie wakacje od tego dziecka niepełnosprawnego, bo, bo wiemy doskonale wszyscy, jak wiele wysiłku wymagają dzieci niepełnosprawne. W związku z tym takie mieszkanie powstało. My jakąś bazę lokalową mamy, nie wiem czy, ja, ja nie mówię, że to powstanie dzisiaj, tak jak już powiedziałem, dzisiaj za miesiąc, ale, ale gdzieś będziemy w tym kierunku y, spoglądać, y, będziemy się tym ciekawym pomysłom y, przyglądać, bo wiem też, jak wiele osób, dzieci szczególnie niepełnosprawnych jest na terenie powiatu wrocławskiego i, i też będziemy chcieli jakiś ukłon w tym kierunku zrobić i, i w jakiś sposób tych, tych mieszkańców powiatu, którzy mają dzieci niepełnosprawne, bo właściwie dzisiaj żeśmy się skupili w tej dyskusji na temat osób starszych, osób starszych z niepełnosprawnościami. Ja myślę, że gdybyśmy zorganizowali jeszcze kilka, jak tutaj Jarek mówił, konferencji, to, to, to byłoby o czym rozmawiać, bo naprawdę według mnie jest to działka, temat, zagadnienie, które, które w dużej stopniu gdzieś tam Zostało może nie zaniedbane, ale nie, nie przez też samorządy, tak? Bo, bo my właściwie patrząc na to, co się dzisiaj dzieje, do wielu zadań dokładamy, wiele środków no, nam się obcina, patrząc
W Grochowie, który wprowadził właśnie tą telemedycynę dla swoich pacjentów. I to już działa od tygodnia. A więcej tematów nie mam bardzo dzisiaj.
Proszę Państwa, tak jak mówiłem, nasz czas powoli dobiega końca. Ja tak może cytując pana posła, który powiedział o tej kropli, która drąży skałę, ja swojego doświadczenia mam podobną metodę, metodę małych kroczków. I niech to nasze dzisiejsze spotkanie będzie takim małym kroczkiem, ale w przód. Dziękuję serdecznie wszystkim za uwagę i za obecność. Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu, Halina Trojanowska. Ja jestem mieszkanką Czernicy, ale reprezentuję Dolnośląskie Stowarzyszenie na Rzecz Autyzmu. Mam dorosłego syna z autyzmem i tak się dzieje dziwnie, że z dzieci robią się dorośli. Wszyscy upominają się o małe dzieci, zawsze to są małe dzieci, one wzbudzają wielką no, <laughs> i współczucie, i litość, i każdy tam rzuca grosz, bo myśli sobie, że pomoże dziecku. Z tego małego dziecka staje się dorosły, niepełnosprawny. Szczególnie trudna jest sytuacja osób z autyzmem, dorosłych osób z autyzmem, gdzie nie ma żadnego systemowego rozwiązania. I my, jako rodzice z Dolnośląskiego Stowarzyszenia, zakupiliśmy na terenie Czernicy cztery hektary ziemi, na której ma powstać ośrodek. Wydawało się, że na początku, ja mam bardzo wielką tremę, <clears throat> zresztą nauczycielskie gardło się odzywa. E, przepraszam bardzo. Więc zakupiliśmy cztery hektary ziemi i od lat planujemy wbudować tam taki właśnie bezpieczny port, gdzie dorośli ludzie będą mogli, starsi ludzie, zostawić swoje dorosłe dzieci i po prostu bezpiecznie odejść, nie martwiąc się, że te dzieci będą po szpitalach psychiatrycznych, że będą psychotropami i różnymi innymi środkami uspokajane, ponieważ jakby się wydawało, dorośli autyści, bo to jest właściwie taki margines, prawda, teraz się coraz częściej mówi, szczególnie w kwietniu, kiedy jest miesiąc, jesteśmy na niebiesko, i w grudniu, kiedy się ten temat powtarza. Ale to jest jeszcze później całe dwadzieścia cztery godziny na dobę, ciągła opieka i naprawdę nie widać jak gdyby żadnego światełka. My mamy zieloną tablicę na naszym polu, ale upraszamy się o to zielone światło i dlatego będąc tutaj w takim gronie, Ja myślę, że może coś zrobimy, może na tym, może powiat pomoże, może gmina pomoże, może Urząd Marszałkowski pomoże, może gdzieś tam na górze pomogą. No, przepędzili niepełnosprawnych, sami Państwo wiedzą, wiedzą, jak to wyglądało w zeszłym roku. No ale my cały czas mamy nadzieję, bo bez tej nadziei jakoś nie ma sposobu. Moje dzieci włączyły się, mam jeszcze dwoje zdrowych dzieci, które włączyły się w pomoc. Organizujemy przejazd motocyklowy, to już będzie trzecia edycja, dziewiątego czerwca na, spod stadionu Wrocław do, na Plac Solny przyjedzie tyle motocyklistów, ile się da, więc zapraszamy, jeżeli ktoś zna takiego motocyklistę, będzie mógł przywdziać naszą koszulkę z logo Zauważ Autyzm, przejechać się, spędzić tam miły czas, widząc, jak rodzice starają się, żeby po prostu pomóc w tej budowie, bo tam będą te cegiełki. Ja z kolei piszę książki. Teraz kończę trzecią książkę o Czernicy, po części o gminie, z której też będzie dochód z tych cegiełek na, na tą naszą inicjatywę. Także wszystkich zapraszam na ten przejazd motocyklowy. A pana posła chciałabym zapytać, jak to jest, kiedy wreszcie będą rozwiązania systemowe właśnie dla autystów? My nie potrzebujemy wózków, nie potrzebujemy pieluch, nie potrzebujemy protez, nie potrzebujemy naprawdę niczego. A ja z Czernicy musiałam się przemeldować do Wrocławia, żeby moje dziecko mogło spokojnie korzystać z wrocławskich środków na to, żeby być na co dzień gdzieś pomiędzy ludźmi. Dziękuję bardzo.
Nie znam prostej odpowiedzi na Pani bardzo trudne pytanie. Natomiast myślę, że przecieramy pewne szlaki, odkrywamy problemy, których wcześniej nie znaliśmy, niewiele o nich wiedziałem. Ja od dawna mam kontakt z różnymi organizacjami we Wrocławiu, może Pani wie, i wiele z tych organizacji, każda szuka swojej drogi do celu. We Wrocławiu takim przykładem rozwiązań są domy Fundacji Arka przy ulicy Jutrosińskiej. To jest bardzo w polskich warunkach. To są w polskich warunkach rozwiązania bardzo nietypowe, takie właśnie bardzo nowatorskie. Podobnie własną drogą idzie Fundacja Przyjazny Dom imienia Stanisława Jabłonki na Zakrzowie, która dawno temu przejęła szkołę przy ulicy Okulickiego i rok po roku, to wcześniej to właśnie Stanisław Jabłonka, a potem jego współpracownicy i następcy, dzisiaj Zbyszek Kobyłecki, rozbudowują taki ośrodek, który ma różne poziomy opieki, od takiej doraźnej, dziennego domu pobytu, po taką długoterminową opiekę.
Oni się też kiedyś usamodzielniali z takiej większej organizacji. No jest Alicja Winiszewska, którą pewnie pani zna.
No właśnie, jestem w zarządzie Stanisława
No właśnie. I myślę, że to każdy szuka tej swojej drogi, bo nie ma prostego rozwiązania systemowego. Zna pani pewnie działalność pani Małgorzaty Rybickiej, która w Gdańsku tworzy też takie rozwiązanie, które dopasowuje się do tych lokalnych rozwiązań.
Tam miasto finansuje dzięki Narodowemu.
I pewnie są te różne pomysły, które też zależą raz od ludzi, którzy są w tym konkretnym miejscu, tak jak te, jak Fundacja Arka, jak to ta Fundacja Przyjazny Dom Stanisława Jabłonki, Małgorzata Gorący, która przez Stowarzyszenie Ostoja, które prowadzi kilka ośrodków dla ludzi z bardzo różnymi niepełnosprawnościami, w tym z bardzo trudnymi niepełnosprawnościami sprzężonymi. Tam też są ludzie z, z autyzmem przecież w tych ośrodkach Stowarzyszenia Ostoja. A więc y, trzeba szukać, budować i tworzyć. Ja nie potrafię pani tak tutaj odpowiedzieć o rozwiązaniu systemowym. Bardzo wie...
dwadzieścia sześć lat działamy i cały czas po prostu badamy teren. Zobaczymy, coś, coś z tego wyjdzie.
Ja myślę, że jak tamci właśnie trzeba trochę tak, jak tu powiedział też pan wójt, tymi kolejnymi krokami, czyli jeżeli jest działka, pytanie, jak doprowadzić do powstania projektu, potem jak zdobyć środki na realizację tego projektu. Ale myślę, że najtrudniejsze jest nawet,
Właśnie, tylko jak szybko to robimy, bo to się oddala w czasie i nie wiadomo, czy my zdążymy dożyć tego momentu, kiedy, kiedy umiejscowimy te nasze dzieci. No ale nie chcę zabierać czasu, bo wiadomo, tego problemu teraz nie rozwiążemy, ale sygnalizuję temat.
znaczy nie chodzi tu o zabieranie czasu, o, o brak czasu. Temat nie jest mi nieznany. Jest mi znany od wielu, wielu lat. Natomiast zachęcam do współpracy i korzystania z doświadczeń tych, którzy tę drogę przeszli, żeby korzystając z ich doświadczeń kolejnymi małymi kroczkami zmierzać do celu. Proszę panią, trochę też tak jako puenta. Znalazłem się w polityce dlatego, że nie chciałem czekać, aż ktoś wreszcie zrozumie moje postulaty, tak? Bo ja też kiedyś chodziłem, prosiłem i byłem przekonany, że przecież przychodzę w słusznej sprawie i że mam rację. Aż w końcu zostałem radnym z Psiego Pola, potem i tak dalej, tak? Nie ma prostego rozwiązania i ja ciągle powtarzam, nie czekajmy, że ktoś to za nas zrobi. I we Wrocławiu są przykłady ludzi, tak jak właśnie na Zakrzowie Fundacja Przyjazny Dom, Zbigniew, Barbara Kobyłeccy, którzy mają różne doświadczenia. Małgorzata Gorący, Stowarzyszenie Ostoja, Fundacja Arka.
Korzystajmy z ich doświadczeń, co nie znaczy, że możemy zrobić to dokładnie tak, jak robili oni, ale na pewno warto z ich doświadczeń skorzystać. I ja też jestem do dyspozycji, jeżeli w czymkolwiek mogę pomóc.
Ja dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim przybyłym na nasze spotkanie. Tak jak powiedziałem na początku, opublikujemy to nasze spotkanie na, na różnych portalach społecznościowych, gdzie tylko będzie możliwość, żeby dotrzeć do jak najszerszej ilości osób, których zachęcamy do komentowania i zadawania pytań, na które, tak jak powiedziałem, będziemy starali się szukać odpowiedzi, szukać rozwiązań. I tym optymistycznym akcentem, jakim nas tutaj obdarzył pan poseł, chciałbym dzisiaj zakończyć to nasze spotkanie. Dziękuję serdecznie.